Drogi byczku, droga byczko, dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od pory, kiedy odsłuchasz albo obejrzysz to czytanie. Dzisiaj robimy sobie takie eksperymentalne czytanie, bo mam dla Was aż osiem kart, które za chwilę będę losować na najbliższe osiem dni. I teraz, jeśli jesteś zainteresowana, zainteresowany datami, to zapraszam do opisu pod filmem. Tam też Cię ładnie proszę o wsparcie mojego kanału. No ale zrobisz z tym, co zechcesz. Tutaj zwłaszcza uśmiecham się w kierunku tych, którzy mnie już od dwóch lat oglądają, ale za każde Wasze wsparcie oczywiście jestem wdzięczna, za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, za konstruktywną krytykę, jeśli się taka czasem pojawia również. No i co to za tydzień przed nami? Przed nami taki tydzień, który nazywa się ostatnią kwartą Księżyca. W ostatniej kwarcie Księżyca tego Księżyca będzie ubywać w przyszłym tygodniu, aż do nowiu, który jest nie w przyszłym, tylko jeszcze w kolejnym tygodniu. I w nowiu Księżyca nie widać i potem znowu Księżyca przybywa. I w tej ostatniej kwadrze, czyli już na dniach, najlepiej jest robić porządki, czyli wymiatać stare energie ze swojego życia po to, żeby po nowiu zacząć nowy cykl miesięczny. Czyli widzicie, się nie nakłada kalendarz księżycowy z naszym kalendarzem, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, bo u nas jest od pierwszego tam do trzydziestego pierwszego, a fazy księżyca się z tym absolutnie nie pokrywają, ale to kto mnie ogląda dłużej, to już wie. Poza tym mamy taką sytuację, że ósmego ósmego mamy tak zwaną bramę lwa, taki bardzo ważny moment przejścia na niebie. Jeśli chcecie czegoś się więcej na ten temat dowiedzieć, to zapraszam Was na inne kanały, ponieważ ja nie jestem astrologiem i nie będę udawać, że nią jestem. Ale to może być taki ważny dzień dla nas wszystkich. Oraz jesteśmy również w takiej sytuacji, gdzie retrograduje, czyli cofa się planeta Wenus, czyli planeta miłości. I może to dla nas oznaczać tyle, że do naszego życia będą wracać jakieś osoby, jakieś wydarzenia, które już w naszym życiu nie mają miejsca, czyli mogą do nas na przykład tak zwani wracacze albo wracaczki wracać. Jakieś dawne związki mogą chcieć się odradzać. I tutaj wtedy zawsze trzeba być ostrożnym, czy ta osoba przychodzi z planem, czy bez planu. Pamiętajcie o tym bez względu na to, czy jesteś chłopakiem, czy dziewczyną. No ale drogi byczku, droga byczko, rozgadałam się, a teraz lecimy. Karty już tasowałam wcześniej, ale jeszcze może troszkę potasuję. I osiem kart od soboty do soboty dla Ciebie. Rozłożę, wyciągnę, a potem będę opowiadać. Sobota, niedziela, Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i znowu sobota. No, pierwsze wrażenie jest takie, że strasznie pomieszane te energie u Was, no ale zobaczymy. Ja Wam opowiadam, a Wy sobie sprawdzacie później w, przez najbliższe osiem dni. Zobaczycie, czy to Wam się będzie w jakiś sposób składało i w ogóle pasowało do Waszej sytuacji. Karta Księżyca na sobotę mówi nam albo o jakimś raczku, który jest dla Was przyjaźnie do Was nastawiony, albo o jakiejś karcie iluzji, czyli o jakiejś energii iluzji, czyli że możecie czegoś do końca nie wiedzieć na jakiś temat, albo na temat jakiejś osoby i na to uważajcie. To tyle. Ja nie wiem nic więcej, wy, wy być może wiecie więcej. Niedziela. Arcykapłan. To jest osoba, yy, która nam yy, pokazuje w sposób metaforyczny małżeństwo. Czyli jeśli jesteś w związku małżeńskim, to być może właśnie spędzasz czas ze swoją małżonką, małżonkiem, a jeśli jesteś w jakiejś relacji, to skupiasz się na duchowej stronie tej relacji w niedzielę, być może mniej na cielesnym, na jakimś takim po prostu byciu razem w związku. A jeśli nie jesteś w związku, to być może właśnie takiej osoby, z którą coś takiego poważnego stworzysz, coś takiego ci może chodzić po głowie. Poniedziałek. U jakiegoś byczka albo byczki jest dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy oznacza, że ktoś może wejść w tydzień z jakąś myślą o jakimś sporym problemie, który jeszcze zalega w twojej głowie, albo na poziomie emocji, albo na poziomie jakichś spraw codziennych, wiecie, typu jakiś problem, nie wiem, z płynnością, z płatnościami, że czujecie jakieś duże przeciążenie, ale pamiętajcie, że jeśli to was nie dotyczy, to idziecie dalej, sprawdzacie sobie swój, bo jeśli tu jesteś, to znaczy, że jesteś prawdopodobnie słonecznym byczkiem, czyli urodziłeś się, w słońce było w znaku byka, jak tutaj, jak przyszłaś na świat, ale możesz też sprawdzić swój ascendent, to jest drugi najważniejszy znak, i możesz sprawdzić swój znak księżycowy. Ja również sprawdzam swoją Wenus, czyli jaka planeta była, gdzie jakby była Wenus, jak ja się urodziłam, i sprawdzam te cztery znaki, ale trzy w zupełności Ci wystarczą. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. No i tutaj znowu miecze dla jakiegoś byczka. Dwójka mieczy we wtorek może oznaczać jakiś trudny wybór podjęty, być może jakaś potrzeba podejmowania tego wyboru. To jest wybór między jakimiś dwoma pracami, partnerami, jakimiś ścieżkami życiowymi. I ta kobitka jest trochę bierna na tej karcie. Sama sobie zakryła oczy. Więc jest wskazówka, żeby nie zwlekać, żeby coś ci sprzed nosa nie uciekło. To taka Wskazóweczka. Jeśli będzie pasować do Twojej sytuacji, to ją bierzesz, jeśli nie, no to idziesz dalej. Tak jak mówiłam. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Jakiś byczek może około środy być bardzo przepracowany, przepracowana. Może tutaj być też sytuacja trójkątna. I to by mi pasowało i do tej karty, i do tej karty wtedy, bo może tak być, że po prostu na przykład na, o jakiejś osobie za mało wiesz, albo masz do wyboru dwie osoby. Trójkątne sytuacje zazwyczaj prowadzą do tego, że któryś z tych mieczy prędzej czy później to serduszko przebije. Lub też możecie fizycznie boleć serduszko, na przykład z przepracowania, nerwobóle, unikaj tego. Mm, mm, środa. Czwartek. Jakiś byczek coś świętuje. Jakiś byczek planuje być może zaręczyny. Jakiś byczek może mieć jakieś zbiory, bo tu są akurat ludzie, którzy świętują e, święto plonów, święto zbiorów. Jakiś byczek może na przykład oczekiwać na, na nadejście jakiejś premii. No i przy piątku przyjdzie kolejny piątek, wspaniały weekendu początek, do jakiegoś byczka może zmierzać energia właśnie romansowa. Rycerz buław jest najbardziej romansowym rycerzem i jeśli jesteś facetem, to może być też rycerka, tak? Może albo ty do kogoś zmierzasz, albo do ciebie zmierza jakaś pani. To może być osoba spod znaku bliźniąt. Mnie się najbardziej kojarzy ten znak, jakby ta karta konkretna z bliźniętami, ale to jest moja indywidualna interpretacja. Ale buławy to może być przede wszystkim takie trzy znaki z żywiołu ognia, czyli może być strzelec, może być lew lub może być baran. I w rycerzu buław trzeba bardzo uważać na to, żeby to nie był tylko związek oparty na chemii i cielesności, bo to może być taka osoba, która nam przyjdzie i zrobi przysłowiowy przeciąg, czyli przyjdzie, pojawi się na jakiś czas w naszym życiu i równie szybko na tym rączym rumaku odpłynie z naszego życia, metaforycznie oczywiście. Ha. No i sobota, energia sprawiedliwości, jakieś wyciszenie, jakiś spokój, równowaga. Yy, może się nic wielkiego nie dzieje. Byczek chce yy, tak samo sprawiedliwie traktować innych i tak samo chce być sprawiedliwie traktowany. Ten władca siedzi na takich szeroko rozstawionych nogach, czyli on czuje, że jest we właściwym miejscu, że nie musi używać jakiegoś oręża, bo miecze to jest oręż, ale też słowo, że nie musi się z nikim kłócić, że może właśnie być pokojowo nastawiony, więc cisza, spokój być może w kolejną sobotę. Drogie byczki, bardzo jestem ciekawa, czy to z Wami zarezonuje. Kolejne czytanie być może będzie już jakieś dla Was w przyszłym tygodniu, ale ono na pewno nie będzie takie duże jak to, ponieważ będę na wyjeździe wakacyjnym i może zrobię dla Was jakieś czytanie na łonie natury, ale to zobaczymy jeszcze, bo tego nie wiem. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam bardzo dobrego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie.